Nie tylko ty. To ledwo tu wyjdzie z tych drzwi. Ledwo wyjdziesz i giniesz.
Od lewej, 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 lewej! Od ulicy. Flankował nas całkiem. Chyba sanitariusz metr ode mnie mnie nie podniesie. No ja pierdolę, nie wierzę w to, nie?
Bieg. No ja do ciebie biegnę, nie? Ja już podniosę, czekaj, jesteś tu.
E, właśnie tu wbiega dwóch gości, wbiega dwóch gości.
Myślałem, że jeszcze zdążę cię pod...
No właśnie.
Myślałem, że zdążę cię podnieść jeszcze zanim rozejrzę się, nie? No i podniosłem cię chyba, nie? Czy...
No cześć. Tak, ale od razu mnie rozjebali.
O, czołg!
<laughs> Na, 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 a, a. U, szybko przejmują, więc będzie... O, siedmiu gości tam jest.
Dobra, na A ja jestem, znów, bo znów A zajmują.
Rozwaliłem tylko jednego niestety.
Czekaj. Aj, kurczę.
Przed moim trupem dosłownie leży dwa metry. A.
Tak, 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 widziałem.
Ale we przejęli.
No. No oni tam, oni bili, zraszowali, ale ba, B nasi odbili, zajebiście.
To jedziemy na A.
To jeszcze, jeszcze nie przejebaliśmy tego punktu.
Dobra, ja za Alkorem.
Na lewo jest, w uliczce jak coś.
Ja za Alkorem na A biegnę.
Patrząc. Stoi tam dalej.
A tutaj to już.
Dobra. Idę z wami. Pięknie, odbijamy im, backdoorujemy tutaj.
O,
Tam jest gość, zaznaczyłem.
jeden wyskoczył, ale go mam już.
Jeden na górze, na dachu.
I wyskakuje następny.
Na, na
Rozjebałem jednego, ale drugi mnie rozjebał. Z tego budynku.
Dobra, czekaj. Dobra, czekaj, podniosę cię. Oj, oj, oj. Dobra, cholera. Uważajcie na czołg.
To
Na dachu, na tym budynku na A.
od drugiej strony całkiem nas napierdala.
Ten czołg jeszcze tu żyje?
Na pingu moim, na zielonym pingu.
Yy, gdzie widzę go, dobra. Oj, oj, za rogu koleś, uważajcie za rogu. Za nami, za nami, za nami, za nami, za nami, odwróćcie się.
Dobra, ja ich, ja ich obchodzę tutaj od tej lewej.
Odwróćcie się za wami, za tobą, kurczę, Błażej.
A, myślałem. Nie, jeszcze... No dobra, w sumie tak. Czołg jest dalej, wraca. Na A.
Dobra, jednego ściągłem z dachu.
Aj, nie zabiłem.
Ściągłem na balkonie gościa.
Koło mnie jest trzech.
Dobra, ściągłem dwóch jeszcze na punkcie. Ale już ich zhealował od razu ich, kurwa, medyk. Szkoda.
No. Porażka niestety.
Szkoda. Była szansa, bo dość, dość dobry.
Zaraz wracam.
Z drugiej strony sto trzydzieści pięć ticketów jeszcze mieli, to bardzo dużo. Dobra, jaki mam wynik? osiemnaście trzynaście. Mogło być lepiej. dziewięć tysięcy punktów prawie. O, najebałem tych punktów. Drugi na mapie byłem. Drugi na mapie. No, to jestem ukontentowany. Mnie najbardziej rozwaliło, jak tam e, pod tym mostem biegniemy, ten koleś się tam schował, leży za tym murkiem, ja sobie wybiegam, stanąłem przed nim, seria w ryj i biegnę dalej. Teraz my, a, my atakujemy w końcu teraz.
No, no, no. I dobrze.
Ja biorę to wsparcie ponownie. A, nie zdążyłem.